Hej, siemanko moi mili, witam bardzo serdecznie w drugim odcinku Elder Scrolls Online i jedziemy, niestety nie ma polskiego języka, ubolewamy nad tym, ale też damy sobie radę, tak więc w ostatnim odcinku stworzyliśmy sobie postać, jesteśmy właśnie tym wojownikiem z dwoma mieczami, na razie bez żadnego pancerza, po prostu w jakichś tam łachach sobie biega. No to mieliśmy w tym odcinku wejść w te drzwi, właśnie przez nie teraz przechodzimy. <clears throat> I teraz musimy dojść do Prophet Cell, czyli do tej właśnie zjawy. Dobra, idziemy do przodu i Control to sneak, czyli mamy tutaj uważać na przeciwników. Aha, na niego miałem uważać. <laughs> Ja myślałem, że to jakiś inny gracz jest. Ale grubo. O. Dobra, dużo życia mamy, jest jedno złoto. Ale ona wysoka jest w ogóle. A nasz... <laughs> Yeah, albo może ja taki niski jestem. Dobra, nic, idziemy dalej, tutaj jakaś skrzynia. Ale tutaj są nieprzydatne chyba na razie rzeczy. Nie będę zbierał takiego gówna, bo właśnie zauważyłem, że za bardzo lubię zbierać tak wszystko. Później nie mam na nic miejsca, na coś naprawdę przydatnego. O, tutaj pierwsza jakaś przeszkoda. No dobra, dawaj. Bum. Dobra, daliśmy radę. Ona dostała <laughs> prosto w kolce. Dobra, gdzie teraz? Chyba nie tu. Zobaczmy sobie mapkę w ogóle, gdzie my mamy dojść. O, to tutaj mamy sporo do przejścia. I pewnie będzie też sporo przeciwników. No to nic, idziemy przed siebie tam, gdzie się da po prostu. Tutaj mamy urnę, nic w niej ciekawego, tak więc nie, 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 tutaj powinny być naprawdę... Dobra. Użyjmy tej umiejętności. A nie da się. Dlaczego? A, bo to trzeba jednym mieczem chyba. Pięknie. Dual wield increase to 3. I kolejne złoto, dobra. Dawaj, zdążymy. O nie, nie zdążyłem, kurwa mać. Ale dobra, jesteśmy na dobrej drodze. Lockpick, oczywiście, że weźmiemy. To nie. Następna krata. Kurde, dużo tych tutaj przeszkód jest, ale no, dobrze, nie jest łatwo. Kurwa mać, nie zdążyłem. Za późno, teraz gdzieś w lewo by pasowało skręcić. Zobaczmy, czy coś tam może będzie. Zobaczymy. W Skyrimie pamiętam, że warto było się rozglądać, szukać właśnie wszystkiego. Wszystkiego dotykać i tak dalej. Tak więc myślę, że podobnie będzie tutaj. Tu niestety puste miejsce, ale nie, nie w złą stronę weszliśmy.
Dobra. O, a tam co? Dawaj tędy. O, tutaj coś na bank będzie chyba fajnego. Dobra. <laughs> Mięsko. W urnie mamy wodę. A aby kraftować potiony trzeciego poziomu, to jest ta woda potrzebna właśnie. Tutaj pusto i tutaj też pusto. Zastanawiam się też, czy, bo to jest gra MMORPG, czyli tutaj gramy z innymi ludźmi i tak dalej. Czy zastanawiam się, czy ktoś stąd już coś mi nie ukradł na przykład i to się na przykład respawnuje tam co, nie wiem, 10 minut czy tam 20. Dobra, kolejny przeciwnik. No fajnie na dwa miecze jest. Ale trzeba będzie też dodać naszemu bohaterowi dużo życia, bo nie mamy żadnej ochrony. Dobra, w końcu idziemy tędy. Dawaj sprintem, o, jesteśmy w dobrym miejscu, tak jest, tutaj na drabinę, mamy jeszcze kilka skrzynek. To wszystko jest na crafting, który na razie mnie nie interesuje, ja bym tu chciał jakiś na przykład jakieś spodnie, pancerz, bo na bronię na razie nie można narzekać. Wszystko puste, chyba tutaj wszystko wyczyścili przede mną. No dobra, wchodzimy na górę.
The Prophet's cage should be just ahead. Quickly now, we haven't much time.
Dobra, musimy teraz cisnąć za naszą koleżanką Lyris. Dobra, rozmawiamy.
All right. The good news is we made it here in one piece, and the Prophet looks unharmed. Now the bad news. It's going to be up to you to keep him safe and get him back to Tamriel. I'm not going with you.
No to gdzie on jest? Gdzie jest ten Prophet?
I probably should have mentioned this before, but it never seemed like the right time. There's a trick to opening the cell. The only way for a prisoner to leave is for another living soul to take their place. I need to swap places with the Prophet.
Aha. O kurwa, czyli ona chce zamienić swoją duszę, tak? I w to wejdzie właśnie ten cały Prophet. No dobra, no to jak musisz, don't do this, Lyris, there must be another way. Czy będziemy dobrymi? Dobra, będziemy dobrymi.
Believe me, I wish there was, but I don't see anyone else here with a beat.
A, dobra.
There are magical locking devices on either side of the cage. You need to deactivate both of them so I can begin the transfer.
Okej. Dobra. Dobra, kumam czaszę, musimy dezaktywować teraz tutaj te właśnie laserki, kurwa, które podtrzymują to wszystko przy życiu i dzięki temu uwolnimy chyba tutaj tego Propheta. No dobra. Idziemy do drugiej. Okej. A chwilę tak pobiegamy, zobaczymy też.
I give myself that the Prophet might be free!
Fajnie. O! Co tu się dzieje?
Dobra, już wszedł w nią, już jest trochę, to jakiś dziadek stary.
Thank the divines you are safe. There is that at least. Lyris sacrificed everything that we might go free. Her sacrifice must not be in vain.
No tak. Can we find a way to take her with us?
I wish that were possible, but I promise you, once we escape Cold Harbor, we will find a way to rescue her together, Vestige.
A, czyli jej dusza po prostu została zamknięta z powrotem tutaj. W tym, kurwa, w tym czymś. <laughs> No.
That is the name I have given you. You are but a trace of your former self, a soulless one, an empty vessel that longs to be filled. It is as the scrolls foretold, but not exactly as I imagined.
To co, my jesteśmy postacią, która nie ma duszy chyba? Czyli on nam nadał śmieszne imię, już nawet nie pamiętam jakie, Waget. <laughs> Dobrze, że nie Vagina.
That is what I've come to be called. My true name is lost even to me.
Okej.
Years of torment have taken.
Make my haste to the Anchor. Anchor?
The anchors are Daedric machines of the darkest magic.
Kto to jest?
Their chains bind our world and pull it towards Cold Harbor. I can use one of these anchors to return us to Tamriel, but you must lead me to it.
A, dobra, czyli użyjemy jednego z tych Anchors, aby wrócić do Tamriel. Dobra. Alright, stay close then, czyli musimy go doprowadzić dalej, czyli idziemy tutaj na drugą stronę, tak? Wychodzimy stąd, tak jest, jest wyjście z tyłu. No to ciśniemy. Tutaj może coś ciekawego znowu, ta woda. Nic tutaj ciekawego nie widzę. O, a to co to? Nie. Nic tutaj nie ma. Dobra, idziemy prosto do punktu. O kurwa, w którą to stronę? Chyba tędy. Tak jest. Trochę nie, no trochę różni się tutaj, bo no w końcu to jest MMORPG, tak? To jest nastawiony na grę z dużą liczbą użytkowników. <laughs> Na razie nie widzę nikogo. Ale w Stanach chyba teraz jeszcze jest noc. Dobra, jesteśmy w kolejnej lokacji. Tutaj coś mi się wydaje, że będą przeciwnicy. O, właśnie są. O, już dostaliśmy drugie poziomy szkieletów. Dobra, ten jest dobry, ale nasz ziomek leczy. Pięknie. Gdzie jest ten drugi? Tutaj. Pięknie. Rozwaliliśmy szkielety. O kurwa.
I am the face of pain. The souls of the damned are my weapons. You Will know eons of suffering.
Child of Bones. Trzeba, czyli kogoś tutaj, o kurwa. Siema. O, to jest, o yeah, to jest cięższy przeciwnik. Dobra, trafiłem go raz, a ten mnie leczy, czyli dobra, mogę być spokojny. O yeah. Nie no, ciężko, ciężko jest bardzo ciężko. On jest silny. Ale nie trafiam, co jest? Dobra, teraz w naszego profeta tutaj się zaczaił, ale mu... Dobra, zadaliśmy dużo obrażeń. Teraz też dostałem. Ale nie jest za silny, nie zadaje nam dużo obrażeń z tymi swoimi atakami. Ale będę go tutaj ciął. Dobra, silny atak. Wszedł, jeszcze jeden. Pięknie. A, bo tu można, o właśnie, robić takie rzeczy. Zapomniałem. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało z tej kamery. O, właśnie takie rzuty. Dobra, teraz silny atak. A, nie, nie weszło. Dobra, już ma końcówkę życia. No to go po... Dobra, jest pięknie. Został rozwalony. Child of Bones. O, i mamy dwuręczny miecz. Od poziomu trzeciego dopiero i co teraz? Czy będziemy... Nie, z dwoma będziemy na razie biegać, ale chciałbym tarczę i z tarczą tutaj biegać. No ale oczywiście możemy wziąć miecz i sprzedać za 16 złota. To zawsze dobry zastrzyk gotówki. Aha, teraz trzeba z nim porozmawiać.
The Dark Anchor's portal is high above us. I will prepare a spell to lift us to it. But first you must reattune yourself to Nirn in order to regain your physical form. To do this, you will need a sky shard.
Dobra, czyli ten cały portal jest gdzieś nad nami. On tutaj będzie jakąś windę <laughs> nam tutaj montował, ale my musimy przypomnieć sobie, kim jesteśmy i wrócić do swojej fizycznej formy i aby to zrobić, trzeba pogadać z Skyshard.
A shard of ethereal magicka that carries the essence of Nirn. Some link them to Lorkhan, the missing god of creation. If you collect and absorb its
No dobra. Dobra, fajnie. Collect the Sky Shard. Czyli my...
shard of Aetherius, fall upon us now and anoint us with your blessing. There, quickly, collect the sky shard.
No dobra, już biorę, już biorę. Czyli co, jak to weźmiemy, to już będziemy w formie fizycznej. Wow.
Great Akatosh, dragon god of time, your children are lost in the fog between worlds. They cry out for mercy.
Aha, no dobra, dobra.
Hear my voice, Akatosh.
Sky Shard.
I require your strength.
Let the way be opened. Let these wandering souls return home. Let the will of Molag Bal be denied.
To on nam tą windę teraz robi.
Hurry! We must go now!
O! Dobra. Escape to Tamriel, dawaj. Spieprzamy stąd. <laughs> Dobra, chyba się udało. Raczej na pewno. I gdzie my teraz będziemy? Glenumbra. Nie, to tylko gra nam po prostu daje podpowiedzi, jak w większości tych gier właśnie. I dobra, i gdzie się dostaniemy? Do Tamriel, czyli do chyba głównego miasta tej gry. No ale loading screeny są zdecydowanie za długie. To też zależy od internetu, a ja przecież teraz już od miesiąca mam ten internet światłowodowy, tak więc nie powinno być problemu. Znacznie, znacznie ułatwia taki internet wysyłanie odcinków, ściąganie gier, oczywiście kupionych wcześniej w wersji cyfrowej.
The vestige awakens once again.
Dobra.
Come here. We must speak.
No dobra, porozmawiamy z nim.
As I feared, we arrived in different locations. I am in a city of industry, where men speak of intrigues and plots beneath layers of innuendo and pleasantry. It matters days, weeks, I cannot tell.
Aha, czyli nasz bohater.
The voyage between worlds disrupt.
Dobra.
I'm afraid you'll have to decide that for yourself.
Dobra.
I cannot foresee that, not yet. But we will meet again. There is still much. Be wary, Vestige.
Okej.
You must find your own path. But perhaps there is a reason for the place in which we do not face these troubled times alone. Many shall rise up to fight this tide of darkness. Wherever you go, you will encounter others who share your courage and valor.
Ktoś wyłowił <clears throat> naszego bohatera z wody.
Help them if you can. I know only that you were fished from the sea, and indeed.
No dobra. Okej, poziom trzeci. Mamy nowe atrybuty i 308 punktów doświadczenia, jeden też skill point, ale może najpierw właśnie zobaczyłbym mapkę. No i tak, jesteśmy w mieście i nie mamy żadnych questów, czyli nie mamy żadnych zadań, bo po prostu Prophead nam powiedział, że musimy teraz swoją drogę odnaleźć. No tutaj recepta, to sobie weźmiemy. Dobra, porozglądajmy się tutaj, co się dzieje, bo <laughs> oczywiście można zaglądać wszędzie. Okej, no i teraz wróćmy tutaj, no i dodamy znowu zdrowie naszemu bohaterowi. 226 punktów zdrowia, no i możemy jeszcze dodać sobie jakąś umiejętność. Mamy dwa, proszę bardzo. Czyli klasa, możemy tutaj jako klasy być Ardent Flame, czyli władca chyba płomieni. Dobra, Dragonic Power.
To jest dobre, dobre w chuj. Dodaje 75 armoru na 17 sekund. To biorę, jasne. Pierwszy skill point pod numerem drugim. <clears throat> A nie, to działa normalnie. Co my tutaj wzięliśmy? O, punkciurę właśnie, ale tutaj potrzebny jest shield, abyśmy mogli korzystać z tego na ataku. Co tutaj jeszcze mamy? Earthen Heart i co to nam da? 18 fizycznych obrażeń i kurwa powoduje, że przeciwnik jest ogłuszony na 3 sekundy. Dobra, to może nie. Crafting, racial, co tutaj się dzieje? Aha, świat, Soul Magic. Czyli możemy być magiem, ale ja za bardzo nie będę magiem. No to Dual Wield, właśnie teraz mamy dwa miecze, czyli bierzemy to. Dobra. To już jest trzeci poziom tego. I to będzie pod trójką. Ok, coś jeszcze tutaj, coś dostaliśmy właśnie. Receptę, którą można użyć i teraz już wiemy, jak zrobić Shornhelm Ale. I mamy tutaj jeszcze urnę, którą też można otworzyć. W niej mamy łuk oraz pancerz. Proszę bardzo. To dobrze. No z łuku raczej nie będę korzystał. Wolę dwa miecze, a pancerz jak najbardziej. No dobra. To teraz będzie można sprzedać za 3. Czyli nasz bohater teraz ma 32 punkty pancerza, a jak użyjemy właśnie tej nowej umiejętności, to będzie już ponad stówka, czyli całkiem fajnie. Dobra, wychodzimy na zewnątrz i jesteśmy w naszym pierwszym mieście. I tak, chyba te czarne teraz tutaj wskaźniki to są chyba zadania.
Hey, you're alive!
No siema.
Up and about, are we?
Znam cię?
You're the one they pulled from the drink! Captain Colleen found you floating out in Iliac Bay. She said to send you round if you woke up with half a mind left. Though I won't stop you if you want to run off.
Dobra, czyli już wiemy, kto nas wyciągnął i gdzie jest ten kapitan Kellen?
She's in Stros M'Kai, adding to her crew.
A to jest ona! Proszę bardzo.
The ship's got enough sailors to keep her afloat, but that's about it. If you want to lend a hand, talk to our bosun, Gilzir. He's on deck.
A, czyli trzeba będzie pewnie pomóc tutaj, tak, dobra. Dobra, to mamy pierwsze zadanie, za którym podążymy, czyli zobaczmy na mapkę The Broken Spearhead, czyli trzeba pogadać z Boatswainem, a gdzie to jest? O, daleko stąd. No to jeszcze jakieś zadanie bym tu wziął, bo tutaj widzę, że też jest ktoś na czarno. Właśnie, co tutaj się dzieje? Gdzie my jesteśmy? Mamy Blacksmithing Station, Clothing Station, czyli tu można wyrabiać różne rzeczy, ale ja bym chciał coś kupić.
Kto tutaj może coś mi sprzedać? Tutaj coś się dzieje. Tutaj kto to jest?
That damn dog keeps approaching me.
Bug Merchant.
Come, indulge.
Aha, dobra, czyli możemy tutaj sobie kupić, żeby więcej było miejsca.
The dog probably wants a hammer.
To nie ten.
Like half the peasants in the city.
O, tutaj mamy jakiegoś gracza, poziom 6.
At least a dog won't bite the hammer.
My na razie jesteśmy bardzo słabi.
Greetings.
Gdzie tutaj jest jakiś sklep, kurwa? Tu coś mamy, co to jest? Enchantments. Kamil Ashton. Kurwa, tutaj jest trochę tych sprzedawców, ale ja ich jakoś nie mogę znaleźć. Tarno, co tutaj się dzieje? Metalworks of Daggerfall, to tutaj chyba będzie się działo. Co tutaj mamy?
That damn dog keeps approaching me.
Clothier's Primer.
I think it wants me to follow it.
Coś się nauczymy? Jak przeczytamy to? Nie, nic się nie uczymy. To pewnie dla nas była jakaś informacja.
The dog probably wants a hammer.
Clothing Station, czyli tutaj możemy pewnie wyrabiać, tak jest, materiały.
Peasants in the city. At least a dog won't bite the hammer.
Refine, Creation. Ale na razie ja nic na ten temat nie wiem. Pozdobywamy jakieś rzeczy, to wtedy będziemy gadać. Clothier, czyli on chyba wyrabia te rzeczy.
Marlok's jawbone.
To zobaczmy, co masz.
Needled myself again.
Aha.
Got hands like an ogre, I do.
Możemy u niego kupić surowce, żeby samemu sobie coś porobić. To nie, ja takiego czegoś nie chcę. Ale blacksmith, kowal.
Steel and stone. You just want to gawk at that anvil, or you're gonna do something with it?
Ej, no co jest? Dobra, to tutaj w warsztatach nie można kupować rzeczy, tylko po prostu na jakimś jarmarku, czy tam chuj wie.
Damn dog keeps approaching me. I think it wants me to follow it.
O, chyba tutaj właśnie.
The dog probably wants a hammer.
Marketplace.
Like half the peasants in the city.
No to idziemy na Marketplace najpierw zobaczyć, co się dzieje.
At least a dog won't bite the
Zadaniami zajmiemy się za niedługo. Najpierw trzeba będzie po mieście polatać. O, i właśnie następne zadanie jest przed nami.
Greetings.
Tutaj mamy leżącego człowieka.
Who cares about us poor beggars? Could you help me?
Zobaczymy, co on chce.
I'm next. I know I'm going to be next.
No a co się dzieje?
Murder. My friends are already dead, but the Watch doesn't care. What's one less beggar? We're nothing to them. But if someone found the killer... Start in the Trade District alleys. That's where old Jian was murdered just yesterday. Maybe Lieutenant Dubois will give you a reward if you do his job for him.
Aha, no dobra, czyli dostaniemy jakąś zapłatę za to, żeby zabić po prostu mordercę.
Thank you. It's a terrible thing to be poor. You're invisible. I'll tell you whatever I know.
No dobra, nic nie chcę wiedzieć, po prostu misja jest prosta, muszę iść i zapierdolić typa. <laughs> Czyli on może być wszędzie tutaj, ale najpierw idziemy do Marketplace. Ogólnie źle wszedłem, trzeba wrócić i to jest tutaj w dół, tak? Tak jest. Tutaj są sklepy, właśnie już są stragany, troszeczkę mi się przypomina Wiedźmin. Armorer, właśnie. Weaponsmith, z nim też bym chciał porozmawiać. Gdzie on jest? To jest ten, tak jest, od broni.
Sharp, pointed, makes a clear statement.
Zobaczmy, co masz.
To your enemies. Nobody will make swords for you but Zosh, so get them right here.
Axe, czyli no, siekierka. Ale 375! O kurwa, przecież ja nie mam tyle siana na razie. Ale co on tu ma za 600? Co my możemy w ogóle wziąć? Iron Dagger nawet nie można, to od poziomu czwartego, czyli tylko u niego możemy kupić, kurwa, siekierkę. Ale dobra, 17 obrażeń. Ale sprzedać możemy właśnie ten długi miecz za 16 i to, co mieliśmy na sobie od początku za trójaczka, 33 monety, o Jezus. A właśnie, a tego łuku nie da się sprzedać.
Sharp, pointed, makes a clear statement to your enemies. Nobody will make swords for you but Zosh, so get them right here.
Ale lipa. No niestety. No dobra, może kiedyś poużywam sobie tego łuku, zobaczę, co tutaj się dzieje. Woodworker. Który to jest? Ten? A co ty tutaj robisz?
Oh, a customer. Can I help you choose something from our selection of fine woodcraft?
Aha, łuki.
Please.
Różdżki. Co jeszcze z drewna możesz zrobić?
Sorry, I'm so excited.
O,
It's my first day.
za 375 tarcza. Ale tutaj będzie lipa. Ciekawe, czy szybko można tutaj zdobyć hajs. Z nim gadałem, ale jeszcze tu ktoś powinien być. Armorer właśnie, czyli ciężki, ciężki strój.
I don't care how tough you think you are. No one should go into battle without a good set of proper armor.
52, proszę bardzo, 450 jest warte. Czyli w to najpierw zainwestujemy. Dobra, czyli warunek jest prosty, trzeba porobić kilka zadań, żeby pozdobywać hajs, odwiedzać różne miejsca i tak dalej. Dobra, tak więc mam nadzieję, że w tym odcinku jeszcze zdążymy wykonać to zadanie. Mamy znaleźć tego zabójcę, no to ciśniemy teraz jak najszybciej. Fajnie, fajnie, podoba mi się ta gra. Wiele wspólnego ze Skyrimem ma.
Hello.
Nie ma co pierdolić, że nie ma. Chyba że jeszcze jakieś zadanie. O, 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 pies za nami biegnie i to rozpocznie zadanie? Dawaj, dawaj, dawaj. A, za późno. Dałem dupy. Dobra, to gdzie to? Aha, przed nami to jest, dobra. Czyli jak ja go mam znaleźć?
Hello there.
I'll ever be done.
Tutaj sobie pójdziemy w lewo może? No, zapytajmy się tego.
Welcome to Daggerfall, stranger.
Dobra, nie, on nic nie ma do powiedzenia. O, jest, znaleźliśmy. Co to jest? Ten zabójca. Dobra, czyli zabójca musi być silny. Tak nam mówi gra. Zobaczmy, co w kracie. Nic ciekawego. A on ma cały czas ten, no, handcuffs na sobie. Dobra, czyli teraz co my mamy zrobić z tym zadaniem? Search the West Alley, czyli tutaj, na drugim końcu. Dobra, już tam biegniemy.
Zobaczymy, co dostaniemy za takie zadanie. Albo jeszcze będzie walka, no to będzie pierwsza poważna walka chyba w tym odcinku. Chociaż nie, no walczyliśmy z takim bossem niedawno.
Get out of here. It'll kill you too. It's a monster, I tell you. A monster!
Potwór?
Prowls the alleys, shreds its victims with claws and fangs. It'll kill anyone that crosses its path. The beast prowls along the river's edge and hunts in the alleys. It doesn't eat what it kills. It just slaughters and leaves the corpses for the haven't you heard?
O kurwa. Jakaś...
Everyone's talking about it. The town of Camlorn's been taken over by an army of werewolves.
Werewolves.
Don't look at me like that.
Co to kurwa jest?
I heard Damien and Fabian talking about it.
Dobra. Okej. I teraz mamy przeszukać teraz rzekę w poszukiwaniu właśnie tego potwora, którym musimy się zająć. Dobra, to będzie nasz cel na koniec tego odcinka. Dobra, już tutaj jesteśmy koło rzeczki, już jesteśmy w tym punkcie. Dobra. Rzeka jest tutaj, czyli pójdziemy po prostu rzeką sobie. Jeśli oczywiście się da. A tutaj coś jest. Aha, mamy pogadać. <laughs> Ja tu się do wody wpierdalam. O, i to mi się podoba. Trzech zawodników, jeden nawet poziom czwarty. O, dobra. A bo ja z nim musiałem najpierw pogadać pewnie. Dobra, ale jest, udało się. Co tutaj mamy? Okej, medium armor wzrósł do dwójeczki. Dobra, to bierzemy. O, 16 jest warte. I sprzedaj dla złota. Okej. Udało się, teraz do lutenata mamy. A co tu się dzieje? Aha, walczyć chcą? Czyli gdzie on jest? Ajajaj, i znowu dobry hektar do przejścia. Ale to będzie właśnie w tej grze bardzo częste, że będziemy musieli przechodzić spore, spore kilometry do kolejnych punktów. Znowu pies. No i co tutaj się dzieje? Dobra. No, to dawaj, gdzie my mamy iść? Za nim gdzieś. No to dawaj, cisnę. Pies jest niespokojny, chce, żebyśmy biegli za nim. No to dobra, następne zadanie będzie. Follow the dog.
The dog probably wants a handout, like half the peasants in the city.
Dobra, i co? Kółeczko tutaj zajebaliśmy i co teraz?
At least a dog won't bite
O, proszę, co to był za krab? No, co teraz? Wracamy tutaj.
I'm not exactly known for my patience.
Co to, znowu do wody mamy się wpierdalać? A, i tam, tak, do zaginionego ciała. A, dobra. Czyli inni, widzę, też tutaj przyjęli to zadanie.
Fu.
Okej.
Interference will not be tolerated.
Co tutaj się dzieje? Shopping list? O proszę, ale mamy pogodę. Co tutaj się dzieje? Aha, oni walczą ze sobą. Dobra, dobra, nie będę się wpierdalał. Ale nie chcę tego zadania. Ktoś mnie atakuje? Nie, chyba nie. Dobra, dojdźmy tam właśnie, aby wykonać to zadanie z tym potworem. I na szczęście <laughs> mieliśmy kilku zawodników i to jest właśnie fajne tutaj. To jest nawet lepsze niż Skyrim, ponieważ wykonując jakieś zadanie tam jesteśmy osamotnieni, chociaż no nie mówię, że jest lipa.
Stay out of trouble and we'll get along just fine.
A tutaj właśnie można dostać pomoc od innych graczy. Dobra, dawaj, jakiś hajs.
I've never seen the citizens so agitated. A werewolf killed those beggars?
42, dobra, dawaj.
I learned a hard lesson. I won't turn away any with you.
You interfere with matters that don't concern you.
Yes, of course. I'd say it were a lot of superstitious fight a werewolf?
The deal was sealed long ago.
Dobra.
The Baelborn child has served us well and will uphold the bargain I made.
Co to, kto to gada? 100 shield increase to 4, ale przecież nie mamy tego. Dobra, ile mamy siana? 75. No i dobra, w następnym odcinku poszukamy sobie więcej zadań, wykonamy te, które już mamy. Tam pójdziemy jakoś kiedyś na końcu. No i dobra, fajnie, ogólnie fajnie, fajnie. Mam nadzieję, że też podoba wam się ta gra, tak więc do zobaczenia w kolejnym odcinku The Elder Scrolls Online.